Cześć, tu Karol ze Studium Fotografii i Dizajnu we Wrocławiu. Widzimy się w kolejnym odcinku naszego internetowego kursu o fotografii. Kursu, który jest oparty na Waszych fotografiach, dzięki którym stworzyłem system 5 konwencji fotograficznych, w której każdy z Was może się odnaleźć. Dziś porozmawiamy o konwencji fotoreporter. Zapraszam do zobaczenia zdjęć Pawła. Zobaczyliśmy zdjęcia Pawła, ja je oczywiście wydrukowałem. Tak jak Wam już wcześniej mówiłem, wybieram jakieś osoby, które są reprezentatywne dla szerszej grupy. Pawła umieściłem jego podstawową jakby funkcję, estetykę, w której się porusza jako reporter, ale to nie jest tak, że inne osoby z innych konwencji, dla tych osób ten odcinek jest nieważny, wręcz przeciwnie. Dla fotoreporterów, ale także dla innych osób to jest właśnie bardzo ważne, co mówimy teraz o zdjęciach Pawła. Zabieramy się ze zdjęcia Pawła. Paweł przysłał reportaż z bardzo dużą ilością zdjęć. Bardzo dużo. I te zdjęcia mają najważniejszą cechę, według mnie, którą powinien mieć opanowaną dobry reporter. Mianowicie szeroki kąt widzenia i krótki dystans do tematu, którym się zajmuje. Paweł ma to we wszystkich zdjęciach. Czyli można powiedzieć, że opanował to do perfekcji. Popatrzmy na to. Osoba jest blisko, kąt widzenia jest szeroki. Moi drodzy, mamy bardzo dużo zdjęć. Z punktu widzenia osoby, która nie pracuje jako fotoreporter, czyli jeżeli chce sfotografować człowieka, to ma długą, ogniskową, jest daleko od swojego tematu i robi zdjęcie. Z punktu widzenia takiego człowieka są jakieś fenomenalne fotografie. Fenomenalne, on jest tak blisko, taka akcja, jak to wszystko się dzieje, tak gęsto. Oprócz tego, prawda, pierwszy plan jest nieostry, drugi jest ostry. Cały czas Paweł pracuje głębią ostrości. Rozkładam, rozkładam. Mamy mnóstwo świetnych fotografii. Mnóstwo. I teraz właśnie jest moja obawa. Czy nie za dużo? Paweł i moi wszyscy inni drodzy przyjaciele, którzy robicie fotoreportaż. Gdy opanujecie już tą umiejętność, pracy blisko swojego bohatera, opowiadania historii w krótkim dystansie do swojego tematu, pojawia się pewien problem. Mianowicie taki, że te zdjęcia są po prostu za dobre. Chodzi o to, Paweł, że oglądam te twoje zdjęcia i to nie po raz pierwszy. Ja je oglądałem już wiele razy i bardzo trudno mi odczytać, o co chodzi w tych fotografiach. Widzę przestrzeń, widzę bohaterów, ale przede wszystkim widzę to, jak świetnie robisz zdjęcia. Czy to jest cel fotografa, żeby pokazać, jak dobrym fotografem jest? Mówię teraz do wszystkich. Do wszystkich fotografów pracujących we wszystkich konwencjach fotograficznych. Czy naszym celem jest mówić, że jesteśmy świetni, że robimy takie ładne zdjęcia, że tak blisko jesteśmy swojego bohatera, że tak świetnie, perfekcyjnie to obrobiliśmy, że kontrolujemy 100% kadru? Czy to wszystko jest nadrzędne? Moi drodzy, moja odpowiedź jest taka, nad którą pracuję już od wielu lat, że to nie jest najważniejsze. Że ostatecznie odbiorcy fotografii nie chcą wiedzieć, jak wy jesteście perfekcyjni, jak jesteście doskonali. Oni chcą wiedzieć, o czym opowiadacie i chcą, żeby ich to poruszyło, wciągnęło. Paweł, moja refleksja taka. Czerpać dużo od fotoamatorów. Chodzi o to, by jak najwięcej się zastanawiać. Czasem nawet nie robić zdjęć. Zwolnić. Reportaż to nie równa się mięso, dynamicznie, szybko, ostro, pierwszy plan, drugi plan, trzeci plan, szeroki kąt, gesty i tak dalej, i tak dalej. Decydujący moment. To jest wszystko bardzo umowne. Wiem co, Paweł, zrób tak. Wybierz jedno zdjęcie, pomyśl sobie, jedno zdjęcie, w którym jest to coś. I nie musi to być to, że... I nawet nie chodzi mi o to, że on tak świetnie rozłożył ręce. Nie? On tak świetnie rozłożył ręce. Nie chodzi mi o to. Albo no tu świetnie zastosowałem, bo akurat wyczekałem, bo oni widziałem, że będą szli i kurczę, zrobiłem klatkę jak Bresson. Nie chodzi mi o to, co ciebie w ciągu tego dnia czy tych dni, gdy to robiłeś, dotknęło. Tak naprawdę dotknęło. O czym pamiętasz? Co wydaje ci się ważne dla ciebie. I wtedy się do tego odniesiesz. Kiedy będziesz miał ten punkt zaczepienia, że to był ten moment, ja pamiętam ten moment, że mnie to wtedy dotknęło.
To wtedy na tym będziesz budował swoją fotografię. I kiedy będziesz robił te genialne zdjęcia, to już będziesz robił o tym, co dla ciebie jest ważne. Musisz mieć punkt widzenia na to wszystko. I kiedy będziesz go miał, nie będziesz potrzebował mnie nikogo. Wtedy zrobisz tak, że czyli ja myślę tak o tej sprawie, ja to tak czuję. O tym chcę opowiadać. I wtedy już będziesz kierował obiektyw w odpowiednie miejsca. Będziesz tworzył tą narrację. Będziesz miał o wiele mniej zdjęć. To będzie selekcja prawdziwa. W głowie, w sercu. Tak trzeba działać. Można robić mnóstwo fajnych zdjęć. Później nie wiadomo, co z tym zrobić. Robaczki. Robimy tak. Od Pawła uczymy się kątu widzenia, łapania momentu. Jak to zrobić? Może Wam Paweł napisać w komentarzach. Moja metoda jest taka. Zakładamy na obiektyw taśmę, jeżeli mamy zooma, a wielu z Was ma zooma. Taśma izolacyjna czarna, tak żeby obiektyw był szerokim kątem. I teraz uwaga, dygresja. Gdy będziemy mówić o kątach widzenia, zawsze będę mówił w odniesieniu do matrycy pełnoklatkowej. Czyli jak mówię kąt 50 mm, mam na myśli kąt widzenia 50 mm dla matrycy pełnoklatkowej, bo oczywiście inny jest kąt widzenia obiektywu, który ma napisane 50, gdy jest 50, dla niepełnej klatki. Dobrze? Więc to sobie musicie przyswoić. Jak ktoś nie kuma, o czym mówię, to idzie na jakiś taki kanał, gdzie mówią o technice i tam sobie to obczaja. Czyli 28 mm, optymalnie 32, 28, dajmy na to kąt widzenia. Fiksujemy obiektyw na 28 i wchodzimy w temat. I teraz uwaga, wielu z Was w ogóle nie wyobraża sobie takiej sytuacji, że jest tak blisko, że tak działa. Okej, być może w Waszej naturze, w temperamencie nigdy nie będzie, ta konwencja reportera nigdy nie zagra w 100%, ale warto spróbować. Mój profesor powiedział, nie ma portretu człowieka, jeżeli on nie jest na wyciągnięcie ręki. Ale warto się nad tym zastanowić, to jest niezła myśl. Jeżeli człowiek jest tak blisko, wtedy robię mu zdjęcie. Szeroki kąt da Wam coś takiego, że człowiek będzie w kadrze, jego twarz będzie duża, będzie zajmował dużą część kadru, a jednocześnie będziecie mieli kontekst, w którym się człowiek znajduje. Szukamy przykład u naszego genialnego Pawła. Mimika, gesty tego mężczyzny są czytelne, a jednocześnie jest cały drugi plan, który fotoreporter musi opanować.
Paweł jest w tym wybitny. Uczymy się od Pawła. Oglądamy jego fotografię. Fotoreportaż. Szeroki kąt, skracamy dystans. Mamy za sobą pierwszy odcinek o konwencji fotoreportera. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału, do polecania, jeżeli korzystacie z tego. Wiedzą najlepiej jest się dzielić, wtedy sprawia największą przyjemność. Pamiętajcie o Facebooku Abrysu i zapraszam też na stronę internetową. Do zobaczenia.